Promocja ze zwrotem kasy w Fuksiarzu. Jest to polski i sprawdzony legalny bukmacher. Promocja dotyczy każdego nowego gracza. Wystarczy założyć konto, wpłacić kasę i zagrać obojętnie jaki kupon o minimalnej stawce 50 zł. Jeżeli wasz kupon nie wejdzie, otrzymacie zwrot 50% od stawki od razu do wypłaty. No i standardowo konkurs o 25 zł. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza, komentarze bez loginu dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. Dodam tylko, że bonusy z całego tygodnia będą dodane w przyszłym tygodniu. A zatem przejdźmy do typów, miłego oglądania. Dinamo Zagrzeb, Chelsea Londyn. Jest to mecz pierwszej kolejki fazy grupowej Ligi Mistrzów. Chorwacki zespół w ostatnich czterech meczach strzelał bramki. The Blues z kolei tracili gole w poprzednich pięciu swoich meczach. Uważamy, że gospodarze wyjdą na boisko zmotywowani chęcią osiągnięcia jak najlepszego rezultatu przed swoimi kibicami. Liczymy zatem, że chorwacka drużyna przeprowadzi kilka akcji ofensywnych, stworzy sobie sytuacje podbramkowe i strzeleckie, które zamieni na przynajmniej jednego gola. Celtic Glasgow Real Madryt. To także jest mecz pierwszej kolejki fazy grupowej Ligi Mistrzów. Celtic zdobywał gole w ostatnich pięciu meczach, podobnie jak zespół z Madrytu. Ponadto królewscy tracili gole w czterech ostatnich spotkaniach. Liczymy, że w tym meczu obie drużyny wyjdą ofensywnie usposobione na boisko, będą tworzyć akcje podbramkowe i strzeleckie, które zarówno gospodarze, jak i goście zamienią na bramki. Tak oto prezentuje się nasz kupon. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji, wpadajcie na Fejsa na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia!